Pierwsza Księga Kronik, rozdział czternasty. <clears throat> Hiram, król Tyru, wysłał posłów do Dawida z drewnem cedrowym, <clears throat> z murarzami i cieślami, aby mu zbudowali pałac. Wtedy Dawid poznał, <clears throat> że Pan potwierdził go jako króla nad Izraelem i wysoko podniósł jego władzę ze względu na swój lud Izraela. W Jerozolimie Dawid wziął sobie kolejne żony i miał jeszcze synów i córki. Oto imiona dzieci, które miał w Jerozolimie: Szamuła, Szobab, Natan, Salomon, Ibhar, El, Eliszua, Elpalet, Nogach, Nefeg, Jafia, Eliszama, Belida, Elifelet. Filistyni, usłyszawszy, że Dawid został namaszczony na króla nad całym Izraelem, wyruszyli wszyscy, aby go pochwycić. Dawid dowiedział się o tym i wyszedł im naprzeciw. Filistyni przybyli, rozłożyli się obozem w dolinie Refaim. Wtedy Dawid radził się Boga, mówiąc: czy mam pójść na Filistynów i czy dasz ich w moje ręce? A Pan odrzekł mu: idź i dam ich w twoje ręce. Udali się oni do Baal Perasim i tam ich Dawid pokonał. Wtedy rzekł Dawid: tak rozbił Bóg moją ręką wrogów moich, jak rozbija woda rwąca. Dlatego nazwano to miejsce Baal Perasim. Filistyni pozostawili tam swoje bożki, a Dawid rozkazał, niech będą spalone w ogniu. Lecz Filistyni jeszcze raz rozłożyli się obozem w dolinie i znowu radził się Dawid Boga, a Bóg mu powiedział: nie dokonuj natarcia, idąc za nimi, lecz obejdź ich od tyłu, a natrzesz na ich, na nich od strony drzew balsamowych. Kiedy zaś usłyszysz odgłos kroków wśród wierzchołków drzew balsamowych, wtedy ruszysz do walki, bo wtedy wyjdzie przed tobą Bóg, by rozbić wojsko Filistynów. Dawid postąpił tak, jak mu Bóg polecił, i pokonał wojsko Filistynów od Gibeonu aż do Gezer. Tak sława Dawida rozeszła się po wszystkich krainach, a Pan rzucił strach przed nim na wszystkie narody. Koniec czternastego rozdziału pierwszej Księgi Kronik.